It's the perfect night to go out and do it right. One look into your eyes sets me in motion. Don't need psychology with this biology. Our physiology is ebb and flowing. All I really wanna do is feel love. Get into the rhythm of the two of us. Wanna feel your love, can't get enough together. I feel the chemistry.
Siemaneczko, witam wszystkich serdecznie oczywiście w kolejnym odcineczku z serii Rolnik z Podlasia, Podlasie 2023. A dzisiaj słuchajcie, akcja wykopki na całego, także mamy case'a tutaj z łyżką, z wiadrem. Mamy, słuchajcie, przyczepę, no i mamy oczywiście naszego papaja, czyli no 30, co prawda bez kabiny, bo słuchajcie, tak ciepło we wrześniu, że no masakra. Dobra, także co, kurde, ja was serdecznie zapraszam do oglądania, do zostawienia łapeczki w górę, suba, komentarza i ciśniemy. Pali, pali. Dobra, cyk. Kurde, troszkę za głośno. Muszę przyciszyć, kurde, bo ino mnie nie będzie słychać. Dobra. I jedynką terenową sobie jedziemy. Najpierw troszkę wykopiemy. <clears throat> No, oczywiście Akil Bulwa 2 jakby, jeśli chodzi o zestaw kopaczkowy Tutti. O, może sobie na GPS-ie pierwszy kawałek przejedziemy. Także cóż, no kurde, wykopki czas zacząć. Kurde, może dwójką? No tak z 4 na godzinę to można jeździć. By nic nie urwać, także no, dzisiaj bez kabiny ino ciśniemy. Ojej, kurde, jak ja się tu umiejscowię. No, także kurde, pokopiemy, pozbieramy troszkę sobie. Poła sobie zapomniałem nastawić, o. Mam nadzieję, że no mówię, nie za głośno będzie to wszystko. Także wykopki, kurde, pany i paneby.
No, kurde, pierwszy przejazd za nami. Będę raz przy razie pewnie rozorywać tutaj te pary, jak to się u nas mówi na Podlasiu. Nie wiem, na nawigacji mi jakoś lepiej, słuchajcie, to wychodzi. Czego tam trąbisz? No i cóż, kurde, działamy, działamy. Oczywiście sobie może, jak to zwykle bywa, ujęcie zrobię na miniaturkę. O, proszę bardzo, bardzo ładnie. Minimapkę to mogę wyłączyć, bo po co? No i cóż, kurde, kochani, macie odcineczek na czwartek, także no ja wam życzę miłego czwartku. Pany. To zobaczę, jak tam na OBS-ie, czy wszystko się nagrywa, czy nagrywa, nagrywa, o, bardzo ładnie. Także no, kurde, ciśniemy oporowo. Co to tutaj jakieś chwasty, o Boże. No, chwasty niedobrze, panie, troszkę. Także dzisiaj 30 dostanie po obrotach trochę, no bo 30 kurde będę kopał, słuchajcie, no bo no, tak się kopie, o, widzicie, tam już mniej ziemniaczków, no ale to mówię, troszkę będziemy sobie zbierać. Troszkę na pewno będziemy sobie tutaj wrzucać na przyczepę. Elegancko tego. Iś, kurde. Dobra, zobaczymy teraz bez nawigacji, jak nam pójdzie.
Ja może sobie pod Ctrl-C włączę tego. O, sterowanie adaptacyjne, to będzie lepiej. No, troszkę zabawy z tym będzie, słuchaj, tak kurde. Także będzie co świniom dać, jak to mówią. Kurde, jeszcze kolejna przebudowa się szykuje a propos właśnie tego gospodarstwa. Między innymi. Także no, kurde, trzeba będzie się szykować na kolejne, kurde, rozpierdziel, jak to się mówi, nie? Także no, że tak powiem, nie lubię tych przebudów robić, ale wiecie, no kurde, dla siebie to mógłby i tak, może i mogłoby tak zostać, może coś poprawić samemu, ale no. Pod odcinki to się chce, żeby człowiek, jak to mówią, był zadowolony z tego, nie? Jak się gra tutaj, że tak powiem. No cóż, kurde. Kurde, nagrywa się to nagrywa. Dobra. Także jest dobrze. No zobaczymy, ile tutaj tych, kurde, ziemniaczków nam ino sypnie w tym roku. W realu to mało, słuchajcie, ziemniaków, wiecie, kurde, no masakra w tym roku. Ziemniaki będą, kurde, drogie. Już są drogie nawet, po 3 zeta za kilo wołają, kurde.
No, także luksus, kurde, no mam nadzieję, że teraz już będziemy odcinki codziennie wstawiać, bo wiecie, no wcześniej też chciałem troszkę przerwy, że tak powiem, bo to mówię, człowiek musi też naładować akumulatory, nie? Wiecie, o co chodzi. Czasem przerwy też trzeba, kurde, nie zawsze zapierdzielać, jak to mówię, na tłoku, ale no mówię teraz. Byłem sobie ostatnio właśnie na dożynkach w miejscowości Wasilków. Pozdrawiam oczywiście tam kolegów, którzy mnie oglądają, <clears throat> bo wiem, że oglądają. Także no cóż, kurde, życie toczy się dalej, jak to mówią, i lecimy z tym farmingiem, nie? Dobra. Te drzewa to trzeba będzie kurna dziad powycinać, bo tu nic nie widać ino. Kurde, jednak na nawigacji będę kopał, bo... O, cyk. Nie no, kurde, 3 grzędy to za dużo. Dobra, 10. minuta odcinka jakby. Że wcześniej rano zaczęliśmy, ale ma padać, słuchajcie, deszcz. Tylko kiedy ten deszcz ma padać? Nie, to jakaś prognoza jest coś. O kurde, o 11 to my za dużo nie wykopiemy. Kurde, żeby nam ino nie zmokły, także no...
No już uciekam, już, czego tam krzyczysz, kurde. Jak to mówię, spokojna pana rozczochrana. Kurde, jak to mówią, kierowcom się spieszy, ale nam rolnikom też się spieszy. Ale będzie dobre ujęcie, kurde. O, teraz to ta. Dobra, 13 minuta jakby, to jeszcze trochę pokopię i w sumie ten pasek dojadę i może, kurde, zobaczę, wyzbieramy troszkę, co wy na to. No tak wiecie, kurde, no wykopuję ich tu zbyt dużo, no i później wiadomo, o co chodzi, nie? No ale to myślałem, że będzie ciężej z tym wykopywaniem, a jednak ciapek sobie radzi elegancko, dwójko terenowo. Dobra. Kurde, ja to sobie postawię w cieniu elegancko. No i dobra, bierę teraz case'a, kurde, i tutaj spróbuję ino jakiś wjazd zrobić. Iść, kurde, pomału, żeby tutaj nie podeptać nic. No i teraz, słuchajcie, najmozolniejsza robota, jaka może być. Czyli o, obsaj. <laughs> Ha, kurde. To jest to.
O Boże, o kurde, to ja tu... Gdybym wiedział, to ja bym, kurde, krukowiaka pożyczył może. O Boże. Kurwa, co ty robisz, panie? No cóż, kurde, będziemy zbierać, kurde, tak jak to w realu, nie? O, cyk. Dobra, resztę podskoczę i na przyczepę tak troszkę nierealistycznie wysypię. Aha, dobra. Aha, no tak. To żem dorobił, kurde. Kurwa, nie za burtę, człowieku. Dobra. Kurde, ja to chyba Pudziana włączę, bo normalnie nie wytrzymię z tym. Kurde, to ludzka siła to jest słabiutkie to jest. Dobra, wiaderko niech stoi. Co prawda mógłbym, powiecie zaraz, że łyżką, kurde, może zaczerpnąć. No mógłbym, ale wiecie, no. Chodzi o realizm, nie? Tym wiaderkiem to jednak, wiecie, no pierdzielenia się jest troszkę, nie? Dobra. I zbieramy dalej. Kurde, ale zbieramy, ale nie wysypujemy. Kurde, sporo w te wiadro wchodzi, jak na taką łyżkę.
Ale i w miarę sprawnie idzie, kurde, bo tak wiecie, myślałem, że kurde, może to będzie mozolna robota, no ale jednak o, cyk, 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 hops, hops, hops. Dobra, i pewnie będę szedł jeden rządek, słuchajcie, teraz, żeby tutaj po tych ziemniakach zbytnio nie jeździć, no nie wiecie, o co chodzi. To wezmę sobie jeden rządek, cyk, cyk, cyk. Nawet dwa te. <coughs> Wtedy sobie, wiecie, tutaj ciągnikiem wjadę elegancko, nie? Kurde, czekajcie, chyba na kompie mam Facebook włączony. A jak? Kurde, także sorry za dźwięk. Nie wyciszyłem Messengera. Dobra, myślę, że ja tutaj tym case'em odjadę troszkę teraz dalej. I siuntką podjadę, o, cyk. Tutaj po sorgo to można deptać. O, widzicie, i mogę sobie elegancko teraz znowu ciągnikiem podjechać, dobra. I teraz sobie jeszcze elegancko, tylko żebym wycofał. Dobra, cyk. Maszyn nie gaszę nawet, bo to wiecie, się nie opłaca takich rzeczy robić, o.
Dobra, tutaj tak. A może i bez łyżki, kurde, teraz dam radę. O, masakra, ile tu roboty, panie, głupoty. Kurde, szybko to idzie. Bardzo szybko nawet. Dobra, mamy 22 minutę. No i szybko to się udaje zbierać. Pomimo, kurde, że myślałem, że będzie to wolniej szło. Hops, hops, hops. To już jak tutaj to, kurde, przestrzeń wyzbieramy, to powiem wam, że kurde, będzie ino lepiej, dobra. To ja case'a może w sumie teraz zgaszę. Dobra, jakieś zdjęcie oczywiście zrobić na społeczność i cyk.
Widzę ją w klubie w każdą sobotę i tylko na nią wciąż mam ochotę. I sam już nie wiem, co do niej czuję. Czy pożądanie, czy to miłość kiełkuje. Dzisiaj ją zbajeruję, zabiorę ją na chatę, przełamię
Dobra, kurde, tak cicho teraz, bez maszyn, kurde, trzeba, żeby coś chodziło, a nie. Aha, czyżbym już przechwalił?
Dzisiaj ją zbajeruję, zabiorę ją na chatę, przełamię swą nieśmiałość, stawiam na jedną kartę. Będziemy tańczyć sami, aż do białego rana. To będzie we mnie zakochana.
Kurde, no nie łapię już tak, kurde.
Gdy patrzy na mnie, aż cały płonę. Dziś beze mnie wyjść jej nie pozwolę.
Podchodzę do niej, serce szybciej bije. Kto nie ryzykuje, szampana nie pije. Dzisiaj bajeruję, zabiorę ją na chatę, przełamię swą
Kurde. Można się urobić, słuchaj, tak.
Aż do białego rana, a jutro będzie we mnie zakochana. Dzisiaj ją zbajeruję, zabiorę ją na chatę, przełamię swą nieśmiałość, stawiam na jedną kartę. Będziemy tańczyć sami, aż do białego rana, a jutro będzie
Dobra, kurde, i myślę, że będzie, o, zaraz pół godziny odcinka już. Ile tutaj na przyczepie mamy? O, sporo nawet. Jeszcze nie wiem, gdzie co będę magazynował, no ale się zobaczy gdzieś na pewno na jakiejś, kurde, garażu trzeba by było z tego przychować. W sumie teraz w realistycznym życiu też wykopki, także no kurde, robota w farmingu adekwatna do tego, nie? Kurde, i czemu to nie łapie? Wcześniej tak dobrze szło. Kurde, w następnym sezonie to słuchajcie, trzeba krukowiaka załatwić. Nie ma co, kurde, z tym się męczyć. Kurde, o wiele szybciej, kurde, tak niż... Wiecie, no już teraz to... No. Dobra, kurde, trzeba podjechać będzie, bo... Dobra. Pyk. I podjeżdżamy. A niech trochę pochodzi, bo kurde, akumulatory, słuchajcie, słabe i tak... Wiecie, zaraz, kurde, ciągle zapalanie i gaszenie to się maszyna zużyje i co? Kurde, że tam ciągnik ciężko pali, to niech sobie trochę tam pochodzi. Dobra, o tak. To przyczepę to ja nazbieram, myślę.
O tak. Żeby było, kurde, widać, że ręcznie zbierany. To mówię, kurde, rękoma to i dokładniej, nie? Dobra. No i dobra. Kurde, aż się rozjeździli. No i dobra, słuchajcie, 29 minuta odcinka. Ostatni rzut i będziemy kończyć, bo że tak powiem, no ja sobie to będę musiał poza odcinkiem ogarnąć. Także dziś nieco krótszy odcinek, ale też fajny. Dobra, także ja się z wami żegnam. A więc siemaneczko, do następnego strzałeczka. Cześć.